Teraz.
Siema, siemaneczko ludziska, z tej strony P H M C. Dzisiaj gramy sto, przetrwaj sto dni na serwerze Minecraft Hardcore. Ze mną jest...
Gumba pięć pięć jeden, a to mój kanał. Dobra, mamy trzcinę. Jest git. Mamy sugar cane. Zrobię tam drewno. Ja pozabijam świnki.
No.
Ło, ty kurde. A ty świnie jedna. Dobra, ja mam jednego pork, pork chopa.
No.
Gdzie ta świnia druga? Widziałem ją. O, tu jest. O, idealnie utknęła. O nie, wracaj. O, tu jest trzecia świnia. Dobra.
Dobra, to ja zrobię mi tylko kamienny, drewniany kilof, a, a zrobię nam kamienne kilofy, dwa kamienne kilofy i dwa siekiery kamienne.
Okej, ja już mam cztery befsztyki. Znaczy nie befsztyki, tylko ten. Yy, mięsko. Hehe. Mam już yy, sześć yy, pork chopa.
O! O! Ej, spadłem do kanionu! I pół serca!
Gdzie jesteś? Ej, tu jesteś?
W kanionie! A zasranym kanionie!
Ej, to czekaj. T P P H M C.
Nie, nie ma mi tam!
A, tok, tok. To sobie...
To C D O, panie!
No ok. D O A. D O Gum... Gumba pięć pięć jeden. Już. Sam idziesz na czacie, co nie?
Zejdź tutaj na dół, pylzy.
No już chodzę, już chodzę, tylko chciałem sobie porąbać drewno na deski, żeby zrobić sobie patyki i zrobić sobie kilo.
Ale ja nam robię kilofy i siekierę, zapomniałeś?
Tylko że jak ja tam zejdę na dół, to ja zginę. Ja muszę się wykopać na dół, co nie?
Nie, ale jak spadniesz, to też będziesz miał pół serduszka jak ja.
No faktycha.
Widzisz, jestem mądry.
A, a teraz, bo poproszę pork chopa.
Daj mi mięsa, a nie.
A masz tego?
Lecimy!
Poczekaj, muszę sobie wziąć jedno, bo ja muszę...
O, trzy K P. O, tak, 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 pork chopy.
Idziemy?
Dobra, cofa, cofa tyłka.
Chodź.
Bo tutaj mamy dwa kripcie.
One mnie widzą, prawda?
Mhm.
Dobra, udało mi się im uciec, udało mi się.
Łe gówno. Ej, dobra, zacznę nagrywanie i zaczniemy od początku.
Nie, ja... Aha, ty jesteś tym... To, to czekaj, to, to masz jeszcze jedną szansę, bo, bo to było niesprawiedliwe. Teraz muszę wchodzić na stronę naszą.
O nie. Ej, no ale weź mi dodaj ty, oddasz, co? O kurde, ja mam X-raya! Ale zajebiście, mogę teraz X-rayować na chwilę.
Na chwilę. Poczekaj. Gumba pięćdziesiąt siedem. Dodaj. Ja sobie nie usuwam tego opa.
O, widzę Mineshipa, czyli ten, tą kopalnię ten.
Dobra, weź się do mnie, weź, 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 weź chodź tu. Albo T P P H M C y, gum, Gumbo pięćdziesiąt siedem.
Jestem tu przez cały czas.
Mam większą pomoc.
Jest na to, że jest jedno byk obok ciebie.
Modę Pacha. Siema. Weź drabinkę.
Ja cię nie widziałem.
Aha, bo ja muszę ci też wywalić twoje ity, proszę, twoje. A kamienny i kilo, kamienny kilof jest tam.
Miałem...
Jak widzisz tam. Tylko że tam jest creeper, bo go widzę.
I walę mnie to. O kurde! O kurde! O kurde!
Ja kopię żelazo.
Straciłem kilo! Jezu. Straciłem kilo, a jeszcze masz mój crafting chyba.
No mam jakiś tam crafting. Ła, coś wybuchło, coś mnie uderzyło.
Jezu, jest źle.
A nie, nikt mnie nie uderzył. Au, <laughs> nic mnie nie uderzyło.
Straciłem.
Ej, weź mi daj stone'a, bo ja potrzebuję na piecyk.
Daj mi jeszcze moje drewno, bo nie mam drewna.
Masz tu swój piecyk i trochę drewna.
Ale wszystkie te przerobione deski to były moje.
Cicho. Nieprawda, czy niektóre były moje.
Jezu, nie stać mnie! Weź mi daj jednego kobla.
Na piecyk?
Jeden kobel. Nie, jeden kobel na kilo. Bo piec mam.
O dobra, mam oświetlenie. A ja mam to, ja mam to, patrz, ja mam sugar.
Kurde. Au, kurde.
Sorry, zapomniałem, że to jest taki tryb P V P. Powinienem to wyłączyć, prawda?
Jezu, nie mam... Kurde, ja nie mam, ja nie mam tych pochodni, bo nie mam węgla. Ja pier...
To idź poszukać węgla, okej?
Kurwa, ty tak. O, znalazłem Irona.
Ja też właśnie kopię Irona.
Muszę tylko troszeczkę kobla sobie zabrać, żeby się podbudować.
A ile masz tego kobla?
Nie no, już się podbudowałem jakiegoś kopię żelazo. O, fajnie, tylko trzy sztu... O, kurde, znalazłem więcej.
Ja mam tutaj jedenaście.
Czekaj, ja tu kopię.
Ja kopię sobie kobla, bo go za dużo nie mam.
Dobra, mam trzy, ale teraz będę kopał większą rudę, bo znalazłem. Mam siedem. O, czekaj, nie gadaj. O nie, dobra, zgaduj, ile mam tego. Żela... Ile mam rud żelaza?
Dużo?
Dwanaście. Znalazłem wiedźmę! Nie! A sity! Nie! Nie! Ja kurde ginę! Nie dam jej znowu serca! Co za pipa! On pół serca, spróbuj mnie zadać damage'a, to ja cię zabiję.
Połóż to tylko crafting.
O kurwa. O kurwa. Masz jedzenie?
Masz. Proszę, to dla ciebie.
O kurwa. Kurwa. Daj mi kurde jedzenie!
Nie mam. Będę musiał zostać powierzchnię.
Dobra. Dobra, jasno. O ja pierdolę. Jesteś tu gdzieś?
Nie, bo ja wyszedłem na górę.
Jak? Gdzie? Kiedy?
No, przed chwilą, bo...
Na spektatorze, co?
Bo ja... Nie, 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 Spektatorze, przecież mam survivala. Dobra, mam jednego łososia.
No ale tutaj nie ma nawet nic, żadnych zepsutych bloków, że idzie się na górę, albo się podbudować.
Drugiego. Trzeci łosoś.
Ej, no ja spróbuję, ja, ja się boję nawet skakać, bo ja nawet jeden damage może mnie zabić.
To ja cię tepnę.
Nie, bo przyrobią żelazo.
Mm, mm. Powiedz, kiedy skończę przerabiać żelazko, okej?
Dobra, zrobiłem se żelazny kilo, czekaj. Tylko wezmę te nasze piece.
Ja go nie łososia, żeby go... O, ale się...
Tepnij mnie.
O, tu łosoś! Łosoś! Bądź dobry. Dobra, mam już pięć łososi.
Możesz mnie Możesz mnie to...
To są łososie. Nie wiem, czy salmon to łososie.
Mówię, że możesz mnie te... Już dostałem zawału, że zginąłem. <laughs>
E, bo ja mam dużo rybek w sumie, wiesz?
Nie mówię przez cały czas.
Poczekaj, bo ja ekspię nam na rybkach jedzonko. Ej, bo dostałem jakiś bonemil. Ej, dostałem bonemil z rybki.
No bo się dostaje. Kurwa! Tepnij!
Masz.
To jedzenie! Mam pół serca! Ja pierdolę.
No i dobra, kop... O matko, uważaj!
Czy ja to się... O, chyba. Dobra, no to ja sobie tutaj posiedzę na surwi, na, na, na tym. O, dziękuję. O, mam bity nasze.
Na pewno?
Ty, pipo!
No ty pipu jedno.
No mam.
Ała, ej, bo on jednym hitem mi zbił cztery serduszka, ja mam już tylko cztery.
No.
Znaczy trzy i pół. Ej, pomożesz mi pomóc?
Chodź tu. Chodź tu. <laughs> O kurde! Ha! X D!
Zaraz umrzesz, klipy z tobą będzie tu spadał.
Tepnij mnie. Albo nie, ja tu jestem. Wdaj mi. O, ta, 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 nie.
Ej, skąd masz game mode survival? Aha, ja tobie ustawiłem. No tak, nice. Dobra, wracamy się na górę, pacha.
Nie! No siłanie mnie dałeś!
<laughs> Uważaj za tobą. <laughs>
Nie, weź, przestań.
Dobra, co stój, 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 bo ja muszę sobie ustawić survivala.
Ja pier... No jeszcze się naszej głupiej wody.
Dobra, jestem. Ała, i ty już dostałem obrażenie, ała! Ej, bo ten typcyk z tej zabawy mnie dalej strzela.
Chodź tu do mnie! Mam bazę!
Poczekaj, cofnę, ja pozbieram, ja zbieram jagódki. I tutaj mam mega dużą armię zombie. Bo jakoś będę musiał przychodzić.
Ty nie ma!
Tu git. Poczekaj, muszę uciec tym zombiaków i już ci dam survivala.
Czekaj, nie, jeszcze muszę tam... No nie doszłem jeszcze tam i co? No ja... Nie.
Dobra, już więcej nie, to nie odradzamy się.
Nie! Tutaj ten zły serwer! Wal się na pi... Nie, dobra, ja się kryję, Nera. Jak ty chcesz tam siedzieć, to nie wiem co. Nera.
Masz.
Ej, no nie miało być. Normalne miało być. O, węgiel X!
Jesteś...
X D.
Jejks. Albo tutaj kopalnia, lepiej tam nie chodzimy, okej? O, druga. Ej, masz jakieś, masz jakieś drewno?
Ja. Nie, nie mam. Wcale nie mam pięciu logów.
Dobra.
Nie no, mam. Dobra, prze, y, robię wszystko, robię se pochodnie, bo nie da się przetrwać w ogóle bez pochodni.
A wiesz tym, że jak ty masz ła- w łapce pochodnie, to mi też świeci?
No wiem. To tylko no jednej osobie trzeba, lol. Trzymaj trochę. Trzymaj chociaż trochę.
A masz, a masz, a masz kobla?
Czego tego?
Tak, kobel. Muszę sobie zrobić rzeczy.
Cze- w sumie mogę ci dodać, trzymaj. Trzymaj kamienny kilof i sikier, bo miałem. Ja mam żelazny kilof.
Okej, robię sobie tylko mieczyk. I co, idziemy? Tam, jednak?
Czekaj.
Idziemy?
Nie jeszcze, Boże, muszę przepalić ze żelaza. To mi.
A który... Ej, a który to dzień? Ej, który to dzień? Bo ja chyba pierwszy, co nie? Ale ja nie mam jak sprawdzić.
Nie, zerowy, bo dałem se day.
O, no tak.
O, chociaż git, mam pumpkiny. To jest git.
E, mały mieczyk. Dobra, chodź, schodzimy?
E, aha, żelazo mi się przepala.
Um, tak.
O nie, byłoby chamskie, jakbym cię połknął teraz. <laughs>
To ja nam posadzę tutaj więcej jedzonka.
Przez chwilę słyszę, jak jakby creepera tak za mną stoi.
<laughs> Serio? Ty, ty się nabrałeś?
Tak.
No dobra, stój, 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 nie, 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 nie bić, nie bić. Team, team. Wyłączyłem się, kiedy się trochę, co teraz? To ja mogę z tym chodzić.
Nie mam jedzenia! O kur...
Zmniejszę to. Idę pozbierać więcej jedzonka, okej?
Wełna!
Okay? Wełna i szkielet! Bierz go!
Oj, sorry! Uderzyłem w ciebie.
Nie, nie uderzyłeś.
Ej, masz jedzenie? A nie, ja mam jeszcze coś.
No nie.
Czekaj, ja mam jedzenie. Ja mam jedzenie! Przypalam go najpierw zamiast żelaza.
Ok. To przypalaj szybko, bo ja mam tylko dwa serduszka.
Ja mam dwa i pół! Gdzie jesteś?
No, ty masz... Y, szukam, szukam nam y, tych jagódków.
Weź po co, ja już miałem ci dać mięsa. Ale ja mam wszystko zjeść, okej.
Poczekaj, bo ja chcę trochę cię znaleźć. Dobra, tutaj nie ma. Tam też widzę, że nie ma. Dobra, wracam się już do siebie. O, znalazłem malinki, jak wracamy.
Kogo?
Malinki znalazłem.
Kogo?
Malinki!
Malinki? A dobra, no to ty masz malinki, ja mam mięso. Sorry, muszę ich zjeść, bo już miałem głód. Ty masz malinki, bo się je malinki można.
Nie wiem.
Czekaj, zrobię ci żelazny miecz, chociaż z tych moich dwóch żelaz.
I chwilę będę musiał chyba postać.
Gdzie jesteś?
Ym, wstałem sobie.
Gdzie ty poszłeś? Kolejny szkielet. Pis.
To dawaj go.
Nie mogę go bić! Nie mogę go bić!
O nie.
Dobra.
Zrobiłeś?
Trzymaj.
O, dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki.
Daj mi trochę malinek, bo nie mam jedzenia.
Skończyły mi się.
No musiał niszczy. No musiał. Chodź za mną.
A, bo tu jest pająk. Zabiję go.
Dobra, cofa tego pyłka, ja się z nim zajmę, kurde. Dwoma ciosami jest.
Mięsko.
Moje!
O, drugie mięsko. Tam masz po prawej drugie mięsko.
Nie! Ukradłem mięso, S! A! Nie! Dwa H P! Trzy! A!
Pozbieram na malinki, okej?
Ej, mam trzy wełny! S!
To fajnie. Moje malinki, zostaw moje malinki, zostaw już moje malinki.
Ja też chcę!
To są moje.
To nie twoje, tylko ja też ginę!
To są moje malinki. Moje malinki.
Tak, że mam jeden i pół serca, to co?
To gówno.
Ej, powiedzieć ci coś?
No.
Patrz co, nie możemy się zabijać, po pierwsze.
Mhm.
A po drugie, patrz co mam!
Oddaj to. <laughs> Nie żartuję.
Co ty mi...
Nie postawiłem ci tego specjalnie, tylko przez przypadek, bo jadłem. Och, karpie. Karpie. Magikarpie to są.
Magikarpie.
<laughs> No, ja to tym samym powiedziałem.
Magikarpie.
Magikarpie. Ma chodź tu, chodź tu, Magikarpie. Oj, myk Magic. A nie, dobra. Magikarpie został. I pyk, Magikarpie.
Czekaj, czy ja mogę, ja też ci mogę zrobić beda, bo znalazłem dwa, a mam jeszcze jedno w eku. Tak, mogę ci zrobić beda.
To mi zrób. Ej, dobra, ja szukam czegoś ciekawego. Ale ja nie mogę znaleźć nic.
Jeszcze mam dużo y, świń.
A ja wlazłem na drzewo jak dzban. Au.
Ej, na, ej, istnieje tylko, jest taka, jest tylko jedna wyspa, którą na, na jej pre, procent szans jest na jedną wyspę, jest y, zero przecinek zero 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 jeden procent na jedną wyspę, żeby znaleźć.
To dżungla?
Nie. Y, grzybową.
Drugą wyspę jest mega trudno znaleźć.
No. Ale ja mam jedzenia. Będę miał.
Ja mam mało jedzonko.
Już mam dwanaście pork chopów. S.
Ja robię lo, locate, um,
Nie można!
village i enter.
Aha.
Zobaczymy sobie, na jakich są kordach. Idę na nie. Nie no, żartuję, nie wiem, nie wiem jak się czytuje kordy. Zrobiłem lokatę, ale nie wiem, jak się robi kordy. Chyba. I się tam nie tepłem jak coś, więc się nie bój. Dobra, e, jak coś, to ja jestem gdzieś. Ej, pacha, jesteś tam?
Jestem, jestem.
O, to pa, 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 to, pa, to. Prawie.
Ja jestem nowy prawie.
Ej, bo mam kolejne sugarcane'y. Aha, tamte sugarcane'y zostały stracone.
Ja mam czternaście sugar.
Cane'ów? Ja mam...
Tak.
Ja mam, ja mam sześć.
Uuu, ile?
O, świnia! O, ale ja was dawno nie widziałem, jedzonko. No cześć, świnku, co tam? Zdychaj w męczarniu!
Mm, tak samo bije jak mnie.
O, ty śmieciu, o, ale słodka. O, ty śmieciu, o, ale słodka świnko.
Dobra, możesz się tepnąć, bo niedługo będzie się robić noc.
Aha, to źle.
No to możesz się tepnąć. Raz.
Ja się nie tepam.
Co?
Nie tepnę się.
Bo?
Bo tak.
No to mam dla ciebie, to, to będę miał dwa łóżka sobie.
Aha, no tak, przecież to masz łóżka. No tak, dobra. To T P, T P, P H M S. Siema, umar... Umarłem.
Dobra.
Dawaj, baza. Poczekaj, daj mi, daj mi jednego, postaw swojego. I nie, nie kocie.
I mój jest górny.
A, dog.
Jak coś, to ja pierwszy, ty się odsuń, bo możesz mi zabrać. Cof się! Dobra. Czekaj, ile ja mam? Uuu, dwadzieścia dwa od krów mięsa mam. S.
O to stos. A masz jakąś skórę?
Mam czternaście skóry.
To daj, daj, daj.
Nie, ja robię, bo ja mam więcej sugarcane'ów.
Daj. No ale ja nie chcę zrobić książek, no dobra. O, świnki dużo!
Dobra, mogę zrobić tylko cztery książki, okej.
No ale książki się kiedyś przydadzą, co nie?
Tak, na zrobienie enchantingu. Dobra, mamy pierwszy dzień gry na ten serwer.
To fajnie, a tutaj rozwalam świnki.
Ja mam, miałem laga i spadłem jak głupi, ale żyję. Znalazłem jaskinię zajebistą.
O kurde. Jak widzicie, ty, jak widzicie, to ja bo to za bardzo nie mam. He, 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 he. O tu. Dobra, mam go, mam go, mam te świnki. Ej, wiesz ile już mam mię- mięska? Od tych świnek?
Ile?
trzynaście. I się skończyć. Więcej świnek.
Kurde. Ale zarąbisty speed.
O.
Ile ja mam już tego z, z żelaza?
O nie.
Kur! Nie, nie.
Ej, Pacha, powiedz mi, dlaczego mi chodzi ciągle... Powiedz mi ci, dlaczego ciągle mi chodzi yy, po głowie melodyjka z tej... Z...
Zginę! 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 Zginę!
Mm. Dobra, teraz już na pewno nie ma. To już ostatni raz, kiedy ci odradzam, jasne?
Hej, ale mnie tepnij do siebie!
No, dobra.
Ej, nie, ale straciłem ity, bo ty nie wiesz nawet, gdzie ja byłem.
Game mode. Aha, masz.
No też mi survival, no zajebiście, a mnie tepnąć nie może.
No tepnąć ci mogę, tylko moment, okej? T P, P H M C, Gumba.
Ale mógłbym mi zostać najpierw w żebym mógł znaleźć moje ity i tyle, no.
Masz.
No zajebiście. Ty, ty poszłeś gdzieś indziej i teraz straciłem moje ity, no zajebiście, kurde.
To sobie weź z game mode.
Tak, jakbym miał.
Pierdolę.
Weź się z game mode, okej?
No.
A ja mam, ja już mam jedzonka dużo, więc ja będziemy mieli dużo jedzonka.
Jak miałem osiemnaście raw, raw pork chopów, dwadzieścia dwa raw beefów.
Ok, jak coś to ja zbieram nasionka.
Miałem dwadzieścia irona, aero ingotów. Nie ingotów, tylko tych. Crafting.
I co, podobał się prezent ode mnie dzisiaj, Pacha?
Który?
Na bloki.
O, no fajny był.
No, ty trafiłeś Oriolo, a ja Shiny Swinaba.
No. Mm, furnace. Coal. A wezmę cztery bloki tego i przerobię. Zmieni. Czekaj, na pewno muszę, mogę zmienić. Bułki, miałem cztery bułki, bym zapomniał tego.
Skąd miałeś cztery bułki?
Bo zrobiłem.
A skąd miałeś y, tego? No.
Pa, pa, yy, znalazłem cztery, od krów mam skórę, a w bagnach znalazłem sugarcane'y.
I co z tego da się robić y, chleb?
Chleb czy książki? Bo powiedział książki.
Zobacz.
Możesz mnie wyłączyć game moda. Gdzie jesteś?
Robię, robię, robię świnki. Pyk. Już mam trzydzieści osiem, a łoty głównie. No przestań bić.
Mam makro! Odpalam makro! O, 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 ej, popatrz, jakie mam makro!
Aha.
Patrz, jakie mam...
Aha.
Ej, nie, nie możesz mnie zabić, nie możesz, nie możesz!
I teraz kto ma makro? Widzisz, jak ci zrobiłem knoka do tyłu?
Patrz! Ej, patrz! Patrz! Ej, patrz! Ej, popatrz! Czekaj, czekaj, czekaj na raz, no, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć.
Weź mi zostaw.
Stań tutaj! Stań tutaj!
Nie, bo będziesz mi, będziesz mi tak robił.
Nie! Ej, no nie! A, nie mam po co nawet ten.
Masz jedzonko.
Mam jedzenie!
Kurde, a jak to się wyrzucało?
Mam jedzenie!
A. E, Ctrl Q? Jak to było? Że, a dobra, no Ctrl Q.
Nie, nie zabrałem beda, nie mam beda!
Masz.
O, dzięki. Ty co zrobisz?
No, już sobie robię właśnie.
O, sugarcane znalazłem, Kez.
A ja będę, ja będę szukał barwników. O, niebieski barwnik X. Aha. Można tak pofarbować łóżko?
Można.
A.
Kolejną krówkę widzę.
A ja mam, ja mam niebieskiego beda.
Mhm.
Ej, bo tu jest armia kurczaczków.
A ja idę szukać wioski, nie wiem jak ty.
Dobra, zostawię jednego kurczaczka, żebym mógł się opiekować tym dużym, bo... Znaczy tym małym, bo tu są dwa. To jest... Ciebie mogę oszczędzić. I twojego synka, czy tam synka, nie wiem.
Kolejne sugarcane, ale mi się już znudziły.
I don't know. Świnki, więcej świnek! O, save game, jej.
Ja szukam wioski, nie wiem jak ty. Ja jestem na kodach trzysta szesnaście, trzysta szesnaście na minus sto siedemdziesiąt pięć.
Bziaju, bziaju, bziaju.